Cześć, dzisiaj przygotuję dla Was deser. Bardzo prosty, szybciutki i naprawdę przepyszny, przepyszny. Mam nadzieję, że wszystkim przypadnie do gustu. Co będziemy potrzebować? To albo nektarynki, albo brzoskwinie. Jeżeli są duże, to wystarczą 3 i kroimy je w ósemki, albo nawet jeszcze w mniejsze części. Bakalie. Część możemy zmielić, część musimy zostawić do dekoracji. Też będą nam potrzebne brzoskwinie w puszce. Ja mam tutaj akurat takie, one wyglądają w ten sposób, ale wiecie, brzoskwinie w puszce jakiekolwiek naprawdę się przydadzą. Może być troszeczkę laski wanilii, ale to nie jest konieczne. Troszeczkę cukru pudru, troszeczkę mąki i słuchajcie, no sekret, czy sekret, to jest generalnie takie ciasto francuskie, które jest zrolowane i z tego ja Wam pokażę później, jak to wygląda. Tutaj to się normalnie kupuje w każdym sklepie i po prostu się z tego przyrządza na przykład pizzę albo jakieś różne ciasta. Nie wiem, czy to jest w Polsce, może poszukajcie w jakichś supermarketach, ale generalnie to jest po prostu francuskie ciasto. I do tego, co jeszcze potrzebujemy, co mam nadzieję, że też już jest w Polsce, to jest custard. I słuchajcie, custard to jest coś podobnego do budyniu naszego polskiego, ale to jest bardziej jajeczne. To też jest produkt mleczny, ale to jest słodki sos właśnie do deserów. Smakuje bardzo podobnie. Jeżeli ktoś tego nie ma, to po prostu polecam zrobić taki troszeczkę rzadszy budyń i będzie, przypuszczam, to samo. I potrzebujemy, tutaj jest pół litra, ja nie potrzebuję tak dużo, potrzebuję 1/3 tego mniej więcej. I zabieramy się do roboty. Pierwsza rzecz, to co musimy zrobić, to już u mnie się grzeje piekarnik na 200 stopni. I tutaj na tacce wyłożyłam papier, na którym będziemy właśnie układali tą pastry sheet, puff sheet, czyli po prostu ten ciasto francuskie. Co robię? Do miseczki wlewam. Widzicie, to wygląda jak budyń. Około pół opakowania. Mogą być zmielone migdały, mogą być całe. Ja zostawię tak sobie torebki na później. I troszeczkę wanilii, laski wanilii. Ja dam może tak wielko długości, wytnę. Zapach jest cudowny. Uwielbiam. Uwielbiam wanilię. Zresztą w sumie mogę wycisnąć w ten sposób. Nie wiem, jak się to robi profesjonalnie, czy tak, czy nie tak. Można je rozciąć i też te pestki, ten miąższ cały wygrzebać. Ja to zrobię w ten sposób. I wszystko razem mieszamy. Zapach jest świetny od wanilii.
Musimy mieć pewność, że ten miąższ z laski wanilii dokładnie wymieszamy, żeby on nie został w jednym miejscu. Tutaj widzicie piękny kolor. Żeby mogła tylko Wam wysłać ten zapach, to bym to zrobiła. I teraz wysypujemy troszeczkę minimalną ilość mąki na ten papier. I rozkładamy nasze ciasto francuskie. W ogóle ono jest takie zwinięte w takiej rolce. Wykładam na papierze, jak się możecie domyślać. Zdejmuję ten film. I teraz co trzeba zrobić, to wykładamy nasz sos na środek. I musimy uważać, żeby to się nie wylało, czyli zachowamy około 2,5 cm odległości z każdej strony. Damy w miarę równomiernie. No i jak bardzo łatwo się domyślić, układamy owoce. Może to być ułożone w chaotyczny sposób albo mniej chaotyczny, jak uważacie. Jeżeli pokroicie je cienia, tutaj zauważyłam, że niektóre są troszeczkę za grube chyba w moim przypadku. I teraz też biorę brzoskwinie w puszce i je też wykładam. Śmielam się zauważyć, że umyłam ręce, także nie bójcie się. Niektórym się może to pewnie nie spodoba. Teraz musicie zrobić, musicie troszeczkę zrolować brzegi w ten sposób. Na sam koniec posypujemy resztę migdałów.
I cukrem pudrem. Powinna mieć sitko, ale nie mam sitka. I wkładamy do piekarnika rozgrzanego na 200 stopni na około 20 minut, dopóki nam się, oczywiście możecie się domyślić, co ma się stać z naszymi brzoskwiniami albo nektarynkami i ciasto powinno być chrupkie. Po prostu marzenie. Pachnie przepięknie. Widzicie, brzoskwinie są idealnie gotowe. Teraz co musimy zrobić? Tylko je troszeczkę przepruszyć ewentualnie jeszcze cukrem waniliowym i po prostu buźki dać. Ja już się nie mogę doczekać, kiedy spróbuję. I możemy podać to, podajemy to na ciepło. Trzeba oczywiście uważać, żeby się nie przyparzyć troszeczkę tym budyniem. I możecie do tego też dodać, jak macie ochotę, a lody na przykład waniliowe, co też będzie przepysznie smakowało. Mam nadzieję, że mój przepis Wam przypadł do gustu i kochani, całuję Was serdecznie i zapraszam do oglądania moich innych filmików. A i oczywiście zapraszam Was do brania udziału w moim konkursie, gdyż każdy filmik sprawia mi ogromną radość. Całuję, pa!